2, 3, 4, 1, 2, 3.
Okay. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. I'm sick and tired of doing this.
Kolejny skok na główkę w beat. Płynę stylem mistrza, więc lepiej uprzeć ich. Trzeba zrobić plac, do portu wpływa król. Niełatwo go rozpoznać, bo wygląda jak żul. Sprawiedliwy arbiter ilu kaloszy jest. Dziadków na stadionie ze złości zalewa krew. Gdzie jest? Należny ludziom pracy hajs. Kwota na pracowniczym pasku to chyba jakiś żart. Słonecznik? Gdzie whisky i ananas? Znów zerkam na pasek, mają mnie za barana. Chyba nie wiedzą, co to mistrzowski styl, nie rozpoznają króla. <laughs> Jedziemy koncert grać, przy tym dorobić coś. To nie jarmarki Rodowicz, no ale jakiś grosz. Biorę własny głos, bity JazBrothers. Na scenie znowu smutno, czas nadejść.